Na koniec świata spójrz, tam horyzont chowa w sobie wszystko to, co nie mieści ci się w głowie, a w głowie masz.
Mamy kopertę! Harcerze z ósmej Morąskiej Drużyny Harcerzy Starszych F D D H oraz zuchy z Próbnej Morąskiej Gromady Zuchowej Strażnicy Marzeń starali się poznać przygody pana Samochodzika, czyli Zbigniewa Nienackiego.
A plecak ma już kilka łat i plamy trzy, ale to nic. Każdego dnia na nowo chcę harcerskie życie moje.
Dlaczego Zbigniew Nienacki jest dla nas szczególnie ważny? Zbigniew Nienacki napisał książkę Pan Samochodzik i Niewidzialni, w której opisuje różne przygody, które toczyły się w naszym mieście. Opisuje w tej książce morąskie zabytki, przez co promował naszą małą ojczyznę, a dla nas takie działania były naprawdę bardzo ważne. Na początku odwiedziliśmy Muzeum imienia Herdera dzięki współpracy z Muzeum Warmii i Mazur, które mieści się w Olsztynie. W tym muzeum próbowaliśmy odnaleźć coś, co było związane właśnie z tą książką i jej przygodami. Wszystko nam się udało, bo odnaleźliśmy w niej tajemniczą skrzynię.
W szeregu miejsce swoje znajdź, tam będzie dobrze tobie wśród przyjaciół tych, z którymi łączy wspólna droga. I ramię w ramię z nimi wyjdź w tę trasę, na której kompasem nam harcerski krzyż, a lilijka drogowskazem. Kieszenie marzeń kilka weź, tych, które nie starzeją się, i z ogniska dym wystarczy ci. I mocno złap za rękę mnie, i tak jak ja zakochaj się, tak jak ja zakochaj się, oh yeah.
Tylko czas, tylko czas płynie wciąż tak jak wąż poplątany ogon dnia minionego.
Czy mieliście okazję odwiedzić ratuszowe piwnice w Morągu? Zuchy i harcerze z Morąga właśnie to zrobili. To miejsce było również częścią przygód pana Samochodzika i Niewidzialnych.
Poplątany ogon dnia minionego mgłą ktoś wypatruje nocą gwiazd, zimny śmiech wiatru gwizd, szary przysmak świata jest, nie ma nic, chwil minionych już nie złapiesz. Patrz, pajęczyny zawiązane twoje drogi.
Przepraszam. Czy wiecie, gdzie znajdziemy pana Samochodzika? Nie wiecie?
Pokazują głową.
Pokazują głową, czyli mamy iść przed... O, tam też pokazała. Czyli mamy iść przed siebie, dobra.
Straż, spakuj plecak.
Gdy ja mówię F D, wy mówicie D H! F D! F D! Zbigniew Nienacki przez dwadzieścia siedem lat żył w Wierzwałdzie. Wierzwałd jest miejscowością położoną niedaleko Morąga, więc udało nam się odwiedzić to miejsce. Podczas wędrówki dowiedzieliśmy się, że napisał siedemnaście książek z serii o Panu Samochodziku. Ta seria książek jest kontynuowana do dzisiaj przez innych twórców. Pan Samochodzik, czyli inaczej Zbigniew Nienacki, zmarł w Morągu, ale do dzisiaj jest bardzo pozytywnie przez wszystkich wspominany.
Wśród tylu naszych szalonych marzeń, wśród myśli nie
Zuchy stworzyły galerię prac pod tytułem Auto Pana Samochodzika i ja Zuch, którą do dzisiaj można oglądać w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Morągu. Harcerze natomiast zorganizowali escape room, w którym uczestnicy, którzy byli harcerzami oraz uczniami z miasta, mogli dowiedzieć się wielu interesujących informacji na temat Pana Samochodzika i Zbigniewa Nienackiego. Nasze przygody zostały również opisane w Gazecie Morąskiej, jak i można odsłuchać wywiad na ich temat w telewizji Morąg.
siebie, nigdy nie braknie nam siebie. Pod naszym niebem, na naszej ziemi, w tym domu, który zbudujemy sami. Nigdy nie braknie nam.
Witam Was! Zaczynamy już czas. Jestem ja, jesteś ty. Raz, dwa, trzy.
Na zbiórce w parku szukaliśmy różnych ukrytych listów.
Na naszych zbiórkach szukamy takich e, skarbów ukrytych. Musimy je znaleźć, bo niewidzialni nie mogą ich znaleźć. Tak.
Mamy na razie dwie, a potrzebujemy trzech i musimy jeszcze znaleźć jedną.
To jest taka mafia, którzy szukają skarbu, ale mam nadzieję, że my szybciej odnajdziemy od nich.
W Duszowych Piwnicach zobaczyliśmy stare zabytki po wojnie i po y, takim starym cmentarzu, który niedawno odnaleźli, odnaleźli, jak robili rondo.
Robiliśmy na zbiórce maski, ponieważ żeby się poczuć jak superbohater.
Superbohater to ktoś, kto pomaga ludziom i ma dobre serce.
Szukaliśmy odcisków palców, dlatego żeby znaleźć skrzynię szybciej niż niewidzialni.
Rysowaliśmy pracę z autami e, po to, żeby e, dowiedzieć się więcej o panu samochodziku.
W muzeum zwiedzaliśmy różne pokoje i oglądaliśmy obrazy.
Ja myślę, że w naszych skrzynkach y, jest ukryty jakiś skarb piracki.
Pod naszym niebem, na naszej ziemi, w tym domu, który zbudujemy sami.
Nigdy nie braknie nam siebie, nigdy nie braknie nam siebie.